Cześć, leci OwcaWK z tej strony. Zobaczmy, czy będzie ta stuwa w końcu. Wczoraj poszły rekordy, 241 przysiad. No jest, wymęczony. 101. 300 kilo to mit, 300 kilo to mit. Czyli 300 kilo w siadzie to mit i 300 kilo w martwym to mit. Będę na każdym odcinku to mówił, żeby po prostu tą barierę gdzieś tam, ten lekki strach 300 wymazać. Tak samo jak było z 200, dążyło się do tej pierwszej 200 w martwym, która była mitem. Pierwsza stuwa na ławie była mitem. 300 też jest moim zdaniem mitem. Ale dzisiaj idziemy sobie wyciskać z roburem. Góra siła, trening. Także głównym priorytetem jest oczywiście ławka, bo do zawodów zostało ileś tam dni, pokażę na ekranie. Do zawodów, do debiutów moich w trójboju. I w zeszłym tygodniu 155 na 1 w trzech seriach poszło, także dzisiaj zrobię albo 152,5 na 2,3, albo 155 na 2, albo będę próbował chociaż w jednej serii wziąć tą 160. Jest ta stuwa na wadze, której no, po wyjeździe do Stanów nie było. Także no, tutaj trzymam, to znaczy pokładam duże nadzieje jednak, że ta ława pójdzie fajnie, bo jak wiecie, to wyciskanie leżąc jest szczere i po prostu no, im większa ta masa ciała, tym więcej będziemy wyciskać. Wiesz, martwy jakoś tam wyciągniesz, przysiad tam z bioderka też, ale ławka, nie ma siły, to nie ma siły. Dobra, lecimy.
Jednak 160, nie jestem tego pewny, tak jak na przykład wczoraj siadów, ale nie ma co wybrzydzać. Miesiąc do zawodów.
Pomagam ci wynieść.
A, poczekaj. Wysokość. Mhm.
Pomogę ci wynieść. Start. Góra.
No, nie zaliczę.
Niezaliczone.
A, stojaki. Okej, to trzeba będzie zrobić jeszcze raz. Dobry pretekst. Czekać, jak już wyciśniecie na górze, aż Robert albo sędzia powie stojaki i dopiero odkładacie. Tak jest niezaliczone.
No. Niby poszło.
Tak.
Co?
Robert Dynamit i odbiór dowodu osobistego. To jest taka formalność.
Teraz ty sobie dodajesz.
Niestety, to jest projekt niekomercyjny.
Łopatki 8, dobra, wystarczy. Dobry wdech, ostatni, ok. 3 minuty.
Start.
Przy banerze będzie, żeby zobaczyli resztę
Góra. Stojak.
bo to też jest że jak kogoś będzie, to zaraz zobaczymy, nie? Ale jak ktoś zobaczy 30 sekund, to trzeba dać powiedzieć podpłacie, żeby kliknął, żeby coś z tym zrobił.
Start. Góra.
Tak to nie do końca wiadomo, bo to nie jest, ja się nie
Stojak. Stojaki. Stojaki. Stare stojaki.
Czy zaliczyłem?
cofa, czy
Czy nie, kurwa? Nie no fajnie, 160 tam jak jest noga jakaś na żyle jeszcze.
to nie ma nic.
To jest kurwa dobry wynik, no trzeba się zalać jeszcze trochę. Trzecia seria 160. Komendy, rozmowy, rozmowy na ławie, o.
No zacząłem dmuchać.
Rozmowy na ławie.
Że ją czasami.
Start. Góra. Stojak.
Nie, dawno nie widziałem, żeby coś tak z takim motorem szło.
Trzecia.
Owca.
Ale wymęczona jest. Panie Robercie, co się stało?
Jak ktoś nie ma siły dokręcić bomby.
Tej osoby?
Wielcy siłacze biorą bombę i nie potrafią jej zakręcić jak prawdziwy mężczyzna. Widzisz? Przetrwała.
Na razie jak prawdziwy mężczyzna.
OHP w zeszłym tygodniu 80 na 3. No teraz chcę zrobić 85 na 2 albo 1. Liniowo do góry.
A jadłeś naleśniki na śniadanie, no nie?
Nie pamiętam. Nie, indyka z ziemniakami.
A, to wczoraj.
Nie chciałem ryzykować trzeciej, bo beka w...
Może ja mam.
Impuls!
Zabiłeś się chyba.
A, coś tam się odblokowało przy okazji.
Po dwóch godzinach.
Nieładne dzisiaj te podciąganie. Powinienem zrobić mniejszym ciężarem, ale już nie chciało mi się zmieniać ciężaru i po prostu postawiłem na impuls, żeby plecki trzymały przy siadzie, sztangę i tak dalej. Obiecuję poprawę i za tydzień wracamy do trójeczek na podciąganiu. Tutaj widzicie wiosłowanie, już dalekie ćwiczenie w moim planie. I tutaj ciężar zostaje taki sam jak w zeszłym tygodniu, z tym, że dodaję jedno powtórzenie co tydzień. I tutaj już nie tracę głowy, jeżeli mam dzień gorszy, że już jestem zmęczony, to nie idę za wszelką cenę i nie dokładam za wszelką cenę, aczkolwiek jeszcze taki dzień w tym bloku się nie zdarzył, żebym nie dołożył. Ogień.
Saker zaraz straci swoją duszę, ponieważ Hexbar wysysa duszę w chuj. Kochani, pierdolniemy dzisiaj z biodra za wasze zdrowie. Wszystkiego dobrego i rośnijcie duszę.
Proste!
O kurwa.